Siemanko, siemanko! Tutaj nagrywamy z naszym kolegą Miłoszem.
Siema.
Bez Martyny, bo ona została wywalona z naszego kanału. Chodźmy.
No bo go nie lubię.
Cicho bądź. Nie przeszkadzaj w filmiku. Sorki za tamto, bo ta mała mądralińska się wkracza w nie swoje sprawy. Więc chodź.
Ej, tak, mogę się czegoś napić?
No. To idź się spytaj dziadka, oki? Dobra, jesteśmy w moim pokoju. Nie wiem, co tu będziemy robić. A, próbowała wąż was rozjebał, rozwalił. No, nie wiem, co tu nagrać. Ale porozmawiamy o czymś. O, mój zeszyt. Nie rozśmiejecie się? No, no. Patrzcie, jaki mam zeszyt. Chodzę do drugiej klasy, jakby co. Dobra, no, musimy o czymś rozmawiać. Martyna idzie do domu. Chla, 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 chla. Gul, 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 gul.
Dobra, wziąłeś karabiny i kostkę też.
Ale my nie strzelamy.
No wiem, ale z mojego domu spoko wczoraj. Pamiętasz?
No. A pamiętasz, jak rozwaliłaś tamto?
No, ale...
Idziesz do domu?
Ja to powiem mamie.
Co?
Że mieszkam ten stolik. Ale naprawiłem chociaż.
Nie, nie naprawiasz.
Ale nie dobrze nawet. Tata się tym lepiej zajmie, więc lepiej powiedzieć. Ja tu przez ciebie będę miał szlaban.
A.
No. To mam powiedzieć?
No i nigdy już nie będziesz na naszym kanale.
To mam powiedzieć się ty, na przykład, coś sytuacja?
Jak powiesz? Że wystawiała tyłek do YouTube.
No właśnie. Mama się na to nie powinna tylko śmieje.
To na pewno. Jak co obejrzy, to...
Na pewno nawet nie znasz naszej mamy. Czego ona się śmieje, czego nie, co lubi, czego nie lubi.
Weź! Cicho, bo nam psujesz odcinek.
Wyjdź stąd.
Idź do domu, jak chcesz.
Idź stąd.
Po prostu idź. Nie jesteś dobrą koleżanką już.
No to idź stąd.
To na pewno. My jesteśmy strasznie dobrymi kolegami, no nie ma Miłek.
No. Idź stąd, Martyna.
No idziesz do domu. Chcesz iść?
No idź, Martyna, bo nam przeszkadza.
No właśnie, to za chwilę wykasuję w ogóle ten chyba film. Dobra, rozmawiamy o czymś, Miłek. O czym tu porozmawiać? No jakieś historie o waszym kocie, dawaj. Dawaj.
No dawaj.
No ja była jedna taka historia. Pamiętasz?
No ale głośno mów, bo ten...
Ko kot y, wlazł na szafkę, potem na jeszcze wyższą, potem na taki y,
Firankę.
na firankę, czy na coś, na kalisz i y, zawisł na nim i nie mógł zejść z tego.
Na Kai.
Tak, i potem spadł, tak, że sobie nogi prawie, że połamał.
No właśnie.
Nie połamał się wcale.
Ale prawie, że!
Nie połamał się ani trochę.
Ale prawie, że se mógł połamać.
Idź stąd!
Cicho.
No jest jeszcze jedna taka historyjka.
No, ho, ho. Dawaj.
Ym, Kot, mama wyczyściła kuwetę. Ym, Kot wlazł do ubikacji. Ym, Zrobił kupę w kuwecie i na niej <laughs> leżał.
Ale nie, tam był żwirek, gdy zrobił kupę.
No, nie zakopał tej kupy i leżał na tej kupie. <laughs> O, je- jeszcze, jeszcze trzecia jest. Ym, W nocy mama spała, kot na niej <laughs> leżał pod nosem. <coughs> Ym, Wyciągnął łapę, <laughs> chciał się umyć i pęknął mamie pod nos i, <laughs> i jeszcze się rozglądał, co to było. <laughs> I już, już koniec.
Opowiedz jeszcze
A, jeszcze jest taka sprawa. Jak pies je, to mój kot wyciąga jedzenie łapą z buzi psa i je je <laughs> potem. Jeszcze y, kot y, ten, gania za y, psim jedzeniem, a pies się bawi włóczką.
Musi